Partnerów przedsięwzięć Ani Rusz. Zapraszam na scenę naszą nauczycielkę i jednocześnie prezes Fundacji Gdańska Parasolka, panią Elżbietę Klawikowską.
Dzień dobry wszystkim. W historię Szkoły Podstawowej nr 35 wpisana też jest historia Fundacji Gdańska Parasolka, która jest co prawda trochę młodsza, bo ma zaledwie 10 lat, ale także realizuje zadania na rzecz edukacji, sportu i szerzej pojętych działań społecznych. Do powstania fundacji przyczyniła się mama ucznia, która stwierdziła: Pani Elu, od wielu lat robi Pani wiele rzeczy, zbiórki, loterie, proszę to jakoś ubrać w ramy i stworzyć fundację. No i stało się. W ciągu 10 lat zrealizowaliśmy wiele projektów mniejszych i większych. Ostatnim, który realizujemy, jest projekt Treningi najwyższej rangi Szkolimy przyszłych mistrzów. Projekt ten jest wynikiem umowy podpisanej przez Fundację Gdańska Parasolka z Energą Grupą Orlen, która otrzymała tytuł partnera głównego zadania. Umowa ta dotyczy współpracy w ramach CSR Grupy Energa, czyli społecznej odpowiedzialności biznesu. Celem projektu jest rozwój i profesjonalne oraz wszechstronne przygotowanie uczniów SP35 na najwyższym poziomie do zawodów sportowych, od zawodów miejskich do zawodów rangi międzynarodowej. W ramach projektu została zakupiona innowacyjna trampolina Double Mini Tramp Ultimate, która służy treningom akrobatycznym. Cieszymy się z podpisania tej umowy, mając nadzieję na dalszą, owocną kontynuację naszej współpracy. W tym miejscu chciałabym dokonać symbolicznego przekazania mienia i wręczyć podziękowania. Zapraszam zatem na scenę panią Bognę Komę, która reprezentuje firmę Energa, panią dyrektor Departamentu Marketingu i panią dyrektor Małgorzatę Skwirę, dyrektor SP35. Pani Bogno, w imieniu Fundacji Gdańska Parasolka wręczam podziękowanie dla Energa Grupy Orlen, głównego partnera zadania w projekcie Treningi najwyższej rangi Szkolimy przyszłych mistrzów. Dziękujemy za zrealizowanie zakupu profesjonalnej mini trampoliny. Dziękuję.
W imieniu społeczności szkolnej SP nr 35 dla Energa Grupa Orlen, głównego partnera zadania w projekcie Treningi najwyższej rangi Szkolmy przyszłych mistrzów, za zrealizowanie zakupu profesjonalnej mini trampoliny. Dziękujemy serdecznie. I oczywiście podziękowanie w imieniu naszej szkolnej społeczności dla Fundacji Gdańska Parasolka za zrealizowanie tego jakże ważnego dla nas projektu. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, a ja wręczam pani dyrektor symboliczne przekazanie mienia.
Dziękujemy serdecznie, a więc nie tylko zewnętrzne trampolinki, także wewnętrzne trampolinki będą służyć naszym uczniom. Dziękujemy jeszcze raz.
Drodzy Państwo, każde działanie na rzecz innych ludzi to poświęcenie, a zarazem wyzwanie wymagające niezwykłej życzliwości, dobroci i otwartego serca. W ciągu tych 10 lat mieliśmy szczęście spotkać ludzi wrażliwych i nieobojętnych na los innych. To dzięki nim, naszym darczyńcom, wolontariuszom, uczniom, ich rodzicom, mogliśmy realizować fundacyjne projekty. To nasi wolontariusze dzisiaj, ci w tych niebieskich koszulkach z puszkami kwestarskimi, zbierają pieniążki na wsparcie celów edukacyjnych i sportowych dla uczniów SP 35. Drodzy przyjaciele fundacji, jesteście fundamentem naszej organizacji i za to Wam bardzo, bardzo dziękujemy. Życzymy Wam, aby misja społecznego działania na rzecz dzieci i osób potrzebujących pomocy nigdy nie wygasła. Niech ta idea nadal nas łączy. Poproszę teraz o podejście do sceny następujące osoby. Pana Wojciecha Zemłę, pana Sławomira Turosa, pana Krzysztofa Szczypiora, panią Ewę Sosnowską, panią Martę Kowalczyk, pana Sebastiana Glanowskiego, panią Stanisławę Grodel, panią Jolantę Dybizbańską, pana Leszka Dybizbańskiego, panią Jolantę Szewczyk-Jankowską, panią Annę Pilarek, Panią Stanisławę Lompertę, pana Sebastiana Pilarka, pana Zygmunta Pilarka, panią Magdalenę Kwisielewicz, panią Katarzynę Tomczuk-Lęgowską i panią Sylwię Tambeli. Pani Sylwia niestety do nas nie dotrze, ale przekażemy podziękowanie.
Pan Sławomir. Dziękuję serdecznie.